Siemanko w kolejnym vlogu. Dzisiaj to trochę taki budowlany, ale akurat nie z tej budowy. Tutaj tylko przyjechałem zobaczyć, jak wyglądają płytki na ścianie. No i tak ogólnie wam pokażę troszeczkę, jak tutaj się dzieje. Tak z grubsza opowiem. No i to będzie tyle. A w międzyczasie zaobserwuj, udostępnij, daj łapkę. No i tutaj była łazienka. Na razie płytki tutaj na tej ścianie. No taki beż. W sumie nie pamiętam <laughs> dokładnie, jak to się nazywa. No i to jest ogólnie gryz. No i takie nam się spodobały, takie są. Na tej ścianie będą inne, w Geberit też będą, znaczy na Geberycie też będą inne płytki. No i tutaj prysznic też będzie trochę inaczej. Tamta ściana, tam, czy ta ściana i tutaj ta będą kafle. No takie metr dwadzieścia na sześćdziesiąt. Akurat takie nam się spodobały, więc takie będą. No i także tynki to moja sprawka, że tak powiem, ale reszta to już, to już nie. Ja tutaj przy, przy gładziach, przy tym wszystkim to nie działam. A salon wygląda tak, także yy, tak chłopaki tutaj działają. No i także myślę, że robota jest wykonana elegancko. Nie ma co tutaj pierdolić, że za przeproszeniem. Mi się podoba, to najważniejsze, znaczy mi, dla mnie i dla mojej żony, a, a myślę, że jest ok. Zresztą pokażę Wam, jak będzie lepsze światło i wtedy zobaczycie efekt końcowy. No i teraz tak mniej więcej. No i dobra. Teraz pokażę Wam troszeczkę inne rzeczy, ale też z budowy. No prawie. Prawie wszystko, ale jeszcze jakieś tam inne rzeczy. No i tak to by było. Oczywiście z przeróbkami, bo Geberit stał tutaj, na tej ścianie. No, więc wiecie. I tutaj ta rura teraz jest. Także taka to robota. No i dobra, odkryłem pryzmę. Z prawej strony troszeczkę jest grzybka, bo folia nie doszła, nie ma, tutaj na początku nie było, nie była schowana. A z lewej strony jest elegancko, więc zaraz wybiorę. No jedyny jest minus tego wszystkiego taki, że to jest na ziemi, jeżeli chodzi o to, a tak ogólnie no to, to wiadomo, no my przykrywamy folią jedną, nie, przy, nie dajemy podkładówki, trzeba będzie chyba w przyszłym roku kupić tą podkładówkę, w tym roku już jakoś tak nie dawaliśmy, tą cienką taką, czy tam jak ona się zwija, no i później tą, tą folię. Ale tutaj mamy nową, starą i siatkę. Ło! Już mi się ładowarka ślizga. Dobra, nie będę tego wzruszał za bardzo. Tak se chwycę.
I o tak o, zobaczymy zaraz, jak to będzie wyglądało. Paszowozem sobie stanę, stanę sobie, gdzieś tu stanę, ale, ale nie, nie dzisiaj chyba jeszcze. Aczkolwiek no tak, nie no, muszę go przestawić, nie będę woził tego piętnaście razy. Dobra, niech sobie ładowarka tak stoi na razie. O tak to wygląda. Pierwszy pokos. Nawet tutaj widzicie, to już zmieszana ta woda i tak jest z, znaczy woda z deszczu. No i tutaj to wypłynęło, także to wygląda takie zmieszane. <clears throat> Te soki, przepraszam. O, ale tak to powiem wam, że coś z tego będzie. Zobaczymy, damy do zbadania, jak się troszkę weźmie. Bo tu ten początek to wiadomo. Początki zawsze są nie, jak na samym dole nie wymieszane, więc to jeżeli sama końcówka to jest jeden z jednego pola, a u nas były pola mieszane, znaczy zbierane pola, więc wszystkie trawy z pól, o tak powiem, były zmieszane w jedną pryzmę i dlatego będzie warto wybrać ze środka, żeby uzyskać jak najbardziej uśrednione parametry całej pryzmy. Znaczy ze środka, w sensie, że jak wezmę tutaj dwa, trzy te krokodyle i tam dalej, a nie tutaj z samego brzegu. Czekaj, zgarnę. Bo tak trochę lipa jedną ręką. Dobra, zgarnę resztę dokładnie potem. Włókno, ulepszacz. No i gruba warstwa betonu, ale to nic. Co? Co mówisz? Pięknie. Nie, no jest git. Każda betoniara taka sama. A jeszcze z włóknem z wszystkim to chłopie. I tym bardziej, że tu no jest na bogato, ale to i tak troszkę ściągniemy.
Bo może będzie nierówno, chociaż na razie tak jak na oko patrzę, to jest... nie ma biedy. Tutaj jeszcze, o, już trochę ściągnęło. Wrzucimy od razu tak zaszalowane, tylko te kołki. No nie ja to szalowałem, ani tu chłopaki, tylko ktoś inny, więc wbił, nie wiedział, ale to nie problem. Wyciągnie się je potem, troszkę wrzuci zaprawy na koniec roboty i będzie gitara. Nie ma co tutaj przeżywać. Jakoś to pomału leci. Yy, muszę wziąć teraz poziomnicę długą. Miałem tutaj dać jeszcze deskę po długości, żeby... Sorry, że palcami po długości przy rurach, żeby ściągać po niej, a później ją wyciągnąć deskę, listwę, rurkę, cokolwiek. Ale stwierdziłem, że to nie ma co tutaj przeżywać. Normalnie ściągnę łatą po płaszczyźnie, będzie git, no, a nie będę tutaj zacierał, żeby nie było też, yy, no jakieś takie by, wiecie, po prostu powierzchnia, żeby była w miarę chropowata, a nie gładka, no bo tu będzie bydło stało, więc tak to musi być. No i widzicie, teraz już to może widać, a może nie widać, podejdę bliżej. O, teraz już lepiej widać, jak idzie posadzka. Posadzka tutaj idzie z deską, ona jest ze spadkiem, a tam jest w miarę, no jeszcze to nie jest rozciągnięte jak trzeba tam dalej, jest w miarę poziomo. Delikatny spadek jest, ale to nie jest dużo. Z tego względu, żeby bydło później się nie, nie ciągnęło za mocno do boku. Widać to tutaj, widzicie. O, tak jest. O, rury są w pionie. Mniej więcej wiadomo, gdzieś tam odchyłki są, ale rura widać jak idzie. Więc trzeba było te skosy po prostu jakoś oszukać, że tak powiem. Jeszcze widać, że tam już, jest, tam już się zrobiła góreczka względem całości, że będzie za mocno, ale to może tylko tak wygląda teraz w sumie. Zresztą nieważne. To nie jest strzelnica, ja z tego strzelał nie będę. Ani nie, tym bardziej, że staramy się, żeby to było jak najlepiej. Oczywiście, jak na warunki takie, jakie są, a nie wiadomo. Chociaż myślę, że i tak jest gitara. Tutaj to może miejscami za bogato nawet, ale musi być, żeby zachodził później, yy, zachodziła następna posadzka, bo tutaj pójdzie już korytarz obornika, trochę tylko podbierzemy i po rozebraniu szalunków będzie tutaj zalewane. Tam na końcu będzie, no teraz będzie lepiej widać, będzie mureczek taki. O, tutaj go zrobimy na końcu. Jak rozszalujemy, to dolejemy murek razem z posadzką, ze wszystkim, żeby to jakoś, znaczy razem, nie razem, osobno, ale po prostu ten mureczek się zleje z fundamentem i będzie trzymało i będzie można było zgarniać obornik, nabierać, żeby się nie wylewało na boki tutaj, w tą stronę. No takie pomysły są, no nie wiem, czy to dobrze, czy niedobrze, ale myślę, że Nie ma biedy. Tu nie będzie. Poza tym tu nie będzie nie wiadomo ile też tego gnoju, bo tu jest siedem stanowisk, więc od siedmiu dwie taczki. Rano dwie taczki wieczorem. Więc nie ma dużo. A to i tak ładowarką. Po to tak jest robione, żeby było na przyszłość. I na teraz, nie na przyszłość. Na przyszłość też, ale ogólnie. Dawaj panie tego kitu. Ściągnąć trochę? Dobra, starczy. Trochę kiepsko jedną ręką. Muszę na głowę uchwyt wziąć i będzie gitara. Trochę tutaj zagęścić. Tak jest rzadkie, więc będzie, będzie miodzio. No i tutaj zrobimy te, chyba zrobimy, jeszcze nie wiem, ale pewnie tak wyjdzie, że delikatny uskok i tam zacznie się wyżej. No ale tutaj najpierw trzeba skończyć, a później gadać. No i jeszcze trzeba będzie to wstawić zaraz. Albo później, jak już poziom się zrobi. Jeszcze nie jest zaschnięte, to świeże, więc spoko. Co on tam brał? Luis! Ciekawe czemu tam siedzi. Już wiem czemu. Patrz. O. Będzie zaraz pazurki tutaj moczył. Gorzej jak cały się wpakuje. Trochę puchaty jest, więc może być ciężko potem. A tu świeża zaprawa. Mocowania są. Tutaj pręt, chyba to szesnastka. Tam są dwa pręty i tam tak samo. Będzie trzymało. Jest półokrągłe, więc to się tak nie wyciera. A wyrwać nie wyrwie. No bo tutaj mamy, no patrzcie. Taka to konstrukcja. Ze starych prętów. Trochę budżetowa konstrukcja, ale trzyma. Trzymać będzie, więc chłopaki tam murek jeszcze zalewają. Tam trochę poprawiłem. Jest, tył jest w poziomie mniej więcej. Wiadomo, nie jest to idealny poziom, ale zrobiłem tak, żeby nie, po prostu nie leciały, żeby było trzy centymetry ponad różnicy, więc to trochę dużo. Tutaj pójdzie schodek, taki lekki między rurami. No i tutaj też taki praktycznie poziom, żeby tak, no bydło jednak stało w poziomie, a nie leciało. Więc jeszcze to zaraz tutaj pozacieram z wierzchu, nie będę tego robił później na gładko, że tak powiem, na lustro. Nie będę zacierał tego jutro, tak myślę, ale jeszcze nie wiem. No i jeszcze jedną rzecz zrobię, pokażę wam potem. Już my wiemy, czemu ten kot tam tak czekał. Musieliśmy mu stanowisko zrobić. Czekał, czekał. O. Proszę bardzo. Między rurami. Luis będzie miał miejsce. No i gitara.
No, ale to nie teraz. Lekko tylko przegładzić, zaciągnąć tutaj i będzie git. Nie ma co tu szaleć. Połowa jest zrobiona, można powiedzieć, bo cztery stanowiska zostały, ale pierwsze już jest tu zaczęte. Także jakoś... No bo ona ostatnio była, ja zosta- chyba zapomniałem ją zabrać, wiesz? No i po robocie. Tutaj słupy musieliśmy wstawić większe, bo... Znaczy, gru-, znaczy grubsze, bo nie mieliśmy już tych cięższych rur. No i poszły grubsze. Lepiej tutaj na słupy niż na poprzeczki, bo trochę by za bogato było. Źle by to wyglądało, chyba żeby były wszystkie takie same, to inaczej. No i tam na końcu jeszcze jedno stanowisko trzeba ogarnąć, ale rurę obetniemy tutaj na środku, jak to przęsło stoi, żeby dobrze trzymało. No i też jeszcze słup jeden i gitara. Takie to postępy, nie panowie? Pięknie, pięknie to może będzie. Znaczy będzie, jak zrobimy. Koleżanka wyczuła już nowe stanowiska, to sobie przyszła na spacer. Ale to nie jedna. Chodź, chodź. Małpy powyłaziły z boksu. Znaczy nie z boksu, tylko z wiatki wyłamały dechę. Się znudziło, nie? Małpy. I poszło. Agrolog tutaj coś podrzucił. Soja, rzepak, witaminy, jakieś pierdoły. O, cemencik jeszcze jest. Kupa żwiru, to jest prosto z ziemi. Dwie przyczepy dzisiaj przywieź-, przywiózł świder. Także robota idzie. No i ta strona jest już zalana. Tutaj jest zaczęte. No i tutaj też widzicie, już betonik leci. Ja muszę ogarnąć tamto, bo zacząłem, ale właśnie przywieźli paszę, także zaraz tutaj pościągam jak trzeba. No i widzicie, tak to właśnie jak szalunek idzie, a tam już idzie na, do deski z dwa centymetry tylko różnicy, więc tutaj jest zdycha. Dlatego, że szalunek idzie ze skosa, tak najprościej mówiąc. No a posadzkę chcieliśmy zrobić bardziej poziomo, więc wyszło jeszcze bardziej niż chcieliśmy. Praktycznie będzie poziom, no wiadomo, delikatny jakiś spadek. No i tutaj też taki schodek troszeczkę, jeszcze go nie widać, muszę tutaj pozaciągać wszystko ładnie. No i ten schodeczek już będzie widać z drugiej strony lepiej.
Zalejemy te dwie strony, będzie można rozszalować z tej strony ten mureczek. Tą stronę, gdzie jest zalane. Ale tu zostawimy do jutra, żeby to wszystko zostało. Yy... Znaczy, żeby to wszystko razem było, żeby już nie ruszać, bo jeszcze gdzieś szalunek odejdzie i pierdyknie i będzie lipa. Więc o, o tak, tutaj będzie widać, to może, może stąd tak lepiej. Widać. Teraz jeszcze słabo, bo jeszcze poziomica jest i tam dół. Na razie może być niewidoczne. Ale ogólnie jest git. O tak ło. Zaciągnięte, jest gitara. Poziom zrobiony jeszcze bardziej. Wiadomo, nie jest ideolo, ale jest git. Ta strona już tak wygląda też dosyć, dosyć. Tu jest trochę krócej, no bo tu jest niecałe dwa metry, a z drugiej strony było metr piętnaście, więc około dziewięćdziesiąt centymetrów, osiemdziesiąt, no, jest różnicy. Tutaj tą rurę przyspawać jeszcze muszę, te już są cyknięte, one nie są obspawane na gotowe, tak żeby to trzymało dobrze. Jest pocykane, żeby można było, było przesunąć, no tak jak tutaj się walnęliśmy i nie dosunęliśmy, się przesunęło, chyba z tego względu, że przestawialiśmy, no i nie spojrzeliśmy z tamtej strony, a nie spojrzałem, znaczy się i tak wyszło. Trzeba przestawić. A tak to idzie pomału, pomału, znaczy pomału, idzie dobrze. Tutaj zalane dzisiaj też, znaczy dzisiaj tam zalane to, także myślę, że do końca zalejemy, będzie elegancko. Żwiru wystarczy. Później zajmiemy się tamtą stroną, żeby yy, można było już znaczy rozszalować, zrobić i przygotować i zalać, a, a potem ta strona. Także tą się ogarnie, będzie schło, a druga strona wtedy będzie robiona. No i też zalewamy to z tego względu, że no nic tam nie zrobimy, ewentualnie kawałek tylko z tyłu, bo tam jest do tego miejsca do słupa zalane.
Ciężko zaciągać gdzie krętki jest.
No, o, takie tutaj mocowania będą do łańcucha w betonik z pręcikami. O, nie, to będzie odwrotnie. Nie, dobrze jest. I to w te miejsce i do dołu. To jest wasza wola. No takie o, mamy tutaj z tej strony mocowania. To nie wiem z czego było, miałem kilka takich, więc stwierdziłem, że, że tak powiem odżałuję i wstawimy to. Jeszcze pójdą na górę pręty, ale takie pierwsze kotwy muszą być. Zdal-, tam dalej też było podobnie, tylko że wsunięty był pręt, bo były otwory wcześniej, a drugi był do niego. Także z tamtej strony są pręty zbrojone, wsadzone, a tutaj takie coś.
Podejrzewam, że te pręty więcej wytrzymają niż ta blacha, ale... Czy tam płaskownik. Ale to i tak nie będzie nie wiadomo co tutaj, więc nie ma co wymyślać. Jak tam, Piotr, robota?
Powoli. Ale do przodu.
I gitara. Po jakiego gwoździa wpakowałem?
Skąd takiego masz?
Z pieca.
Co?
Chyba był to jeszcze z dachu z tego, z yy, chaty. Kiedyś. Tak to wygląda i na taki właśnie. Czekaj, bo ja to odwrotnie wsadzam. I dopiero popatrzyłem. Się za... Źle położyłem. Dobra, jest gitara. Młoteczkiem je ogarnąć i... I będzie dobrze.
Zabierzesz kotwy?
Co?
Kotwy zabierzesz?
A, chcesz tu jeszcze z tego, tak?
No jeszcze ściągnąć tam trzeba trochę.
Tu chcesz ściągać?
No trochę tu przy słupkach.
Ale to do tego, do...
I tutaj trzeba dociągnąć w to miejsce.
Ale to... No to dobra.
A tu jest górka.
Tam mogę wbić, nie?
No resztę się packą zaciąga.
Dobra. Teraz zmiana operatora tej trapezówy. Piotrek działa. Dobra. O, tutaj to już związało. Trochę.
Dobra, reszta na pactwo została.
Dobra. To jeszcze trochę zagęszczę, żeby się tam dobrze trzymało i będzie elegancko. Ekipa już pojechała, a ja tu jeszcze muszę te moje skosiki ogarnąć, bo zaprawa jest, a widzicie, jeszcze trochę do zrobienia. No i ogólnie dwie strony ogarnięte. Ta strona wcześniej, tutaj do połowy, a ta strona Dzisiaj, no i reszta tam też dzisiaj. Tutaj dospawaliśmy te przęsła. Tylko że dzisiaj działaliśmy tak trochę nazmiennie, bo najpierw we czwórkę, później we trójkę, później znowu we czwórkę, no i później we trójkę, a teraz jestem sam, ale to już końcówka, także, także tak to wygląda. No i tak widzicie to ogarnięte. Tutaj Piotrek działał te dwie części, tamtą pierwszą i resztę z tamtej strony to ja już ogarniałem. No i, no i tutaj Świder dzisiaj spawał. Tam na początku ja spawałem, resztę tutaj on spawał. No i z tej strony to tak, to tutaj, tutaj to razem już działaliśmy tą część, a tamtą to też razem w sumie cały czas. Tylko zależy kto jaką ma robotę zaplanowaną na taki jaki dzień, to wtedy można się jakoś ogarniać. A dzisiaj można było. No i trzeba, bo trzeba to zalać było, żeby już schło. I schła też, znaczy nie schła i będzie można zalewać yy, tamtą stronę. Także, znaczy z tamtą, dwie strony, tylko że najpierw zalejemy z tej strony, czyli o tutaj. Tak mówię, z tej, z tej, z tamtej, nikt nie będzie wiedział, o co chodzi. No i wtedy będzie można działać z tej strony, albo dwie strony, zobaczymy. Ale ta jest już, jak, znaczy ta już jest z tej strony wcześniej, znaczy była zalana, więc można rozszalować, a tam jutro rozszalowywać, no nie wiem, zobaczymy. Pewnie tak będzie, że rozszalujemy, bo to i tak jest zaprawa konkretna, więc dobrze zwiążę, tak jak wcześniej rozszalowaliśmy mureczek, aczkolwiek tutaj jest trochę więcej tego, bo to jest całe jednak stanowiska, całe są, a nie mureczek. Tak z tej strony tak wygląda. No jeszcze muszę tutaj też trochę poprawić, tutaj ogarnąć i będzie git. Schodki są, bo, bo żeby były w miarę poziomy. Tak zaplanowaliśmy i chyba tak będzie, będzie dobrze. Przynajmniej dla nas pasuje. Mocowania na górze trochę będą, yy, znaczy trochę będą inne niż w tamtej oborze, będą na, też na stałe. Tylko że chyba na karabinczykach albo na jakichś innych, ale nie wiem, mocowaniach. Zobaczymy, to jeszcze wyjdzie w praniu. Na razie zajmujemy się tym, bo, bo trzeba już skończyć to. No i będziemy się później brali, widzicie, za oto. Ale najpierw jak pozalewamy to, oto, to, to i tamto, to będzie sobie schło, żeby można było jakiś czas bydło postawić, a tamto to już nie jest takie ważne. Dlatego się dzisiaj spiliśmy tak na szybkości, bo ostatnio trochę było wyjazdów i różnych i niestety nie było jak tego wszystkiego ogarnąć.
No i co? I no to w, w sumie to byłoby tyle. Co jeszcze byście chcieli wiedzieć, to piszcie w komentarzach. To może opowiem więcej. A tutaj jeszcze powiem tak, będą poidła chyba z tej strony. Jeszcze to jest do przemyślenia. No ale tak jest zaplanowane, że od stołu paszowego, tylko że zastanawiam się, czy to będzie dobrze, bo jak mi poidło strzeli, to będzie trochę lipa. No ale niby są odsunięte te rury i jest murek, więc... Więc nie wiem, bo to by wyglądało tak by było poidło, tylko że wyżej, nie? W sensie, że tyle by odstawało. No i teraz nie wiem, czy to będzie dobrze, czy lepiej od środka dać. Chociaż myślę, że tutaj będzie z tej strony wygodniej im też do picia niż, niż jakby było do wewnątrz. Więc chyba tak zostanie. Znaczy tak będzie zrobione. No i dobra. Ja będę kończył, bo co tutaj, tutaj więcej pokazywać i gadać nie ma co. Robota zrobiona. I co? Widzimy się w następnym odcinku. A was